Widzę, z tej strony Husarza. Dzisiaj od niego odnawiamy naszą tier listę, bo moim zdaniem wtedy, jak robiłem tier listę, to, to trochę się mój światopogląd, że tak powiem, zmienił co do postaci. Okej, to najpierw zacznijmy może od ośmiu bita. Widzę, osiem bit moim zdaniem, no, jest wolny, a więc git. Gdyby był szybki, to byłoby zbyt O P. Okej, teraz Piperka. To Piperka to... Kocham Piperkę, to jest przepiękna postać, uwielbiam. Nani. Nani, szczerze, może być, aż tak nie, do, lub, nie lubię nim grać, bo... Bo też może być, co tego to mi się aż tak nie zmieniło. Ale M Z to... To mógłbym dać nawet na WoWa. A nie, na Gita niech będzie. Niech będzie M Z na Gita. Okej, Edgar to oczywiście na WoWa, to nawet nie kojarzę, żeby Edgar był kiedykolwiek słaby, widzowie. Barley. Barley może być, nie jest średni. No to już wiecie, że mi się coś zmieniło. Frank no średnie. Yy, B. B to nawet nie kojarzę, żeby w ogóle kiedykolwiek była słaba. B na WoW. O P F S po prostu. Karl. Karl spoko jest. Yy, Leon. Leon to zawsze będzie już O P, zawsze najlepsza legenda. Yy, Brock, Brock, szczerze może być. Ale ej, spójrzcie, najwięcej jest najlepszych i takich może być. Wow. Bull. Bull to jest bardzo dobry, wielbię Bulla. O, już jest więcej, więcej tych najlepszych. Beczkowóz Daryl. No to Beczkowóz Daryl to praktycznie to samo co Bull. Boże, czy można bez tych reklam? Okej. No, widzę, wiecie co się teraz stało? Bo ja nie wiem. Wydupcać. Yy, no i kurde, jakaś inna reklama. Yy, Buzz. Buzz jest O P Fest. W ogóle dużo jest O P postaci. No to Colt tutaj. El Primo! El Primo szczerze gitem jest, jak dla mnie. No bo on ma taki krótki zasięg. Griff. Griff, szczerze, git. Jest gitem.
Gale. Gale może być. Mortis. Mortis to jest um, O P. Nawet tutaj może być Mortis.
Oczywiście to tylko hipoteza.
Bo Mortis jest oczywiście O P Fest.
Każdy z was wydzieli ze swojego
Ponownie nie kojarzę, żeby ta postać była słaba.
w razie potrzeby system społecznej, edukacji,
To samo z Max. Dajcie mi Rafsa.
et cetera.
No patrzcie na to, widzowie! Mnie wywala autentycznie z tej tier listy.
Moralnego zadośćuczynienia.
Oni nie chcą, żebym tą tier listę robił, ale i tak zrobię. No to Nita to mi się nic nie zmieniło, nienawidzę grać Nitą.
Wszystkim na to.
No bo moim zdaniem Nita to jest słaba bardzo postać. Na przykład, ale to już Jessie to jest fajna postać. O.
To nie ma wielkiego.
Okej, yy, znajdźmy Szelka. Szelka, szczerze, tylko na Brawl Balla i na solo jest dobra, tak to na resztę nie.
Czesław ma rację.
Okej, to... No, dajcie mi jakąś postać, no. Rafs, Rico i Rosa. Może najpierw Rico. Rico to mi się nic nie zmieniło, dalej jest O P. Rosa to samo. I Rafs może być.
Należał do jednego z ciekawszych gangów P R L-u.
Najlepiej jest tych dwóch, najlep-, najwięcej postaci jest z tych dwóch najwie-, najlepszych tierów.
Milicja obliczyła, że przemycono około
To jest trochę dziwne. Surge. Surge wcześniej, jak pamiętacie, był na WoW, ale szczerze z Surge'em aż tak mi się już nie, nie gra aż tak dobrze, widzowie. Yy, Poco. Poco jest spoko. Nie! No kurde, co to jest? Widzę, co to jest za szajs? Nie no, straszny szajs ta tier lista. No to Poco jest strasznie dobry. No jest gitem, bo on, bo on zawsze jest no, w meczu mniej więcej, najlepszy, jedną z lepszych postaci w miesiącu. No bo widzowie, Poco to jest najlepszy hejster, przez co jest bardzo dobry. I przez to, że jest najlepszym hej-, hejsterem, to on, to, to, to zawsze, to, kurde, nie umiem. Poco, że najlepiej jest postacią, naj, co najlepiej leczy, to przez to jest zawsze dobra. To Dynamike to wiadomo. Okej, jeśli znowu wywali mnie z tej tier listy, to wyjdę z siebie i stanę obok. Okej, teraz y, Jackie. Jackie to, no, to nienawidzę grać Jackie.
Ej, nie gadać, nie może być tak, że to wszystkie już moje postacie, nie. Okej, no a to może jeszcze Tarę ocenimy. Tara jest O P. Tara jest O P Fest. Nie kojarzę, żeby Tara była kiedykolwiek słaba. Ale to się zadanie dopiero zbieram, więc okej, Tara jest tutaj. Na pewno tutaj nie ma żadnej mojej postaci jeszcze, bo, bo się skompromituje. Nie, no jeśli to jest jakaś z moich postaci. A ja zapomniałem, że mam tu postać, to jest taka kompromitacja, widzowie. Nie, to ja nie wiem, co ja zrobię wtedy. Nie. To ja mogę szy- szybko sobie mm, popatrzeć i nie ma już tutaj żadnej mojej tutaj postaci. No nie ma. Okej. No to tak wygląda mój, moja tier lista, widzowie. Na tier list, na tier, tierze najlep, najgorszym ze wszystkich jest Nita oraz Jackie. Na średnie, widzowie, jest Frank oraz Colt. Na może być jest Nani, Bo, Barley, Brock, Gale oraz Ruffs. A w sumie nie, widzowie, zróbmy zmianę. Ym, Brock jest dobry, jest w mecie aktualnie, a więc jest gitem. Okej, a więc jeszcze raz. Może być jest Nani, Bon, Barley, Gale oraz Ruffs. W gitach jest eight bit, M Z, Carl, ym, El Primo, Griff, Jessie, Rico, Shet, y, Shelly, Rosa, Surge, Poco oraz Brock. I na WoWie jest Piperka, Edgar, B, Leon, Bull, Daryl, Beczkowóz, Daryl! Musiałem to powiedzieć, widzowie. Buzz, Mortis, Max, um, Dynamike oraz Tara. Nie wiem, czy Dynamike pasuje do WoWów, no bo aż tak dobrze by się nim akurat aż tak teraz nie gra. Ty, co jest? <laughs> Nie wiem, co się stało, widzowie. Okej, nie pytam. Chwila. Co jest? Okej, ja się z wami żegnam, widzowie, do następnego i nara.